Dzień dobry. Nazywam się Lidia Piechota i dzisiaj zapraszam Was na wycieczkę po miejscach do spania w naszym domku na Podlasiu. Bardzo chciałam doczekać takiej chwili, kiedy będzie porządek i kiedy będzie można wszystko pięknie, ładnie, sterylnie sfilmować. To się oczywiście nie zdarza, ponieważ w naszym domu oprócz mnie i mojego prawie dziewięcioletniego syna mieszkają jeszcze zwierzęta. No i jesteśmy naprawdę totalnie na wsi. Pokażę Wam, jak bardzo na wsi. I nie patrzcie na y, szybę brudną. Mhm. To jest pole, prawdziwe, wiejskie pole, podlaskie. No i tak, w związku z tym, że prowadzę intensywny styl bycia i życia od zawsze, zawsze lubiłam uprawiać sporty, a teraz jestem aktywną mamą, pracującą do tego i samodzielną. Komfort spania jest dla mnie niezwykle ważny. To też jest zabawne. Ciekawa jestem, jak wielu rodziców do tego dochodzi gdzieś na przestrzeni czasu, czasoprzestrzeni. Na początku wydaje się nam, że my wcale nie potrzebujemy dużo snu, ale im mamy starsze dzieciaki i im bardziej nie przesypiamy nocy, to nagle okazuje się, że, że tak marzymy o spaniu i tak marzymy o wyspaniu się i tak marzymy o tym, żeby nam było wygodniej, żeby ciało się jakoś w cudowny sposób szybko regenerowało. To jest możliwe. Można sobie pomóc, zapewniając, o, jeżeli słyszycie pukanie, to y, znaczy, że dobrze rozpaliłam w piecu i rozprężają się rury i robi się ciepło. Ale wracając do tematu spania. Y, można sobie pomóc, y, jeśli chodzi o ten komfort spania, zapewniając sobie po prostu dobre podparcie dla kręgosłupa i dobrze dobierając y, materac. Y, w naszym domu chcemy mieć też miejsce dla gości do nas przyjeżdżających, stąd y, mamy też wygodną, dobrą do spania kanapę. Tak jest. Czyli mamy kanapę, która mogłaby być takim codziennym miejscem do spania i cieszę się, że właśnie taka jest. Jest przy okazji bardzo ładna. A materace, na których śpimy, są dobrane jak najlepiej do naszych potrzeb, czyli do potrzeb moich, dorosłej, prawie czterdziestoletniej kobiety, która bywa zmęczona, <laughs> i do potrzeb mojego prawie dziewięcioletniego aktywnego syna. Już Wam pokazuję te miejsca do spania i mam nadzieję, że zainspiruje to Was też do tego, żeby sobie dobrać coś dobrego, wartościowego i porządnego, bo trzeba się wysypiać, kochani, trzeba się wysypiać.
Za mną Zachariasza łóżko, na którym widać ślad po leżącym psie, ale teraz go tutaj nie ma, leży na innym łóżku. <laughs> A pod tym kocem jest materac, już Wam ten materac pokazuję. Co ważne, tam na dole jest szuflada i w tej szufladzie też jest materac, ponieważ to jest taka szuflada, w której, która jest też łóżkiem i to jest dobre podparcie też dla materaca, bo warto pamiętać, że każdy materac powinien być umieszczony na porządnym stelażu. To jest materac ProDynamic H cztery. Wewnątrz materaca znajdują się sprężyny typu multipocket. Jest ich dwukrotnie więcej niż w standardowych materacach kieszeniowych. Dlatego materac jeszcze lepiej podtrzymuje kręgosłup. Każda ze sprężyn działa niezależnie. Kocie, tutaj następuje prezentacja. Halo. Mhm. No właśnie, tak to wygląda zwykle. Ważnym elementem jest pianka Gelax z jednej strony materaca. To innowacyjna pianka łączy w sobie chłodzące właściwości pianki żelowej, elastycznej i przewiewnej pianki wysokoelastycznej, a także dopasowującej się do kształtu ciała pianki termoelastycznej, tak zwane wisko. Po drugiej stronie zastosowano piankę antybakteryjną, która jest polecana osobom, które często zmagają się z infekcjami skóry czy dróg oddechowych. Na powierzchni obu pianek są specjalne nacięcia, takie żłobienia, które wzmagają efekt podziału na siedem stref twardości, ale również poprzez delikatne uciskanie ciała rozmasowują i rozluźniają zmęczone mięśnie. Nie no, naprawdę bardzo fajnie, że wszystkie zwierzęta teraz chcą testować materace. Dzięki temu, że po obu stronach są dwie różne pianki, materac posiada dwie twardości. Po stronie pianki Gelax, to ta niebieska, materac ma twardość H trzy, a po drugiej stronie jest już twardszy, H cztery. To pozwala dopasować twardość do aktualnych potrzeb. Pokrowiec jest w modnym antracytowym kolorze. Jego włókna zostały wzbogacone o proteiny jedwabiu. Przyspiesza to gojenie drobnych urazów skóry, takich jak zadrapania. Polecany jest dla osób aktywnych fizycznie.
A to materac Latte Forte. Dwustronny materac, a z każdej ze stron ma takie same właściwości oraz twardość. Użyty lateks posiada w swoim składzie aż dwadzieścia procent naturalnego mleczka kauczukowego. Jest polecany dla alergików, ponieważ lateks radykalnie ogranicza możliwość rozwoju roztoczy, grzybów czy pleśni wewnątrz materaca. Posiada on właściwości ortopedyczne. Zapewnia odpowiednie podparcie dla kręgosłupa i całego ciała. Nie jest to jednak materac medyczny. Ten pokrowiec wykonany jest z przewiewnej tkaniny, dlatego nazywa się aero. Posiada zamek dookoła, który ułatwia jego ściągnięcie i wypranie. A oto kanapa Nikola. Kanapa została teraz przykryta, ponieważ na podwórku jest błoto, więc bardzo nie chcemy, żeby łapki pełne błotka uchodziły po e, bardzo uważnie dobranym materiale. I też sami dobieraliśmy kolory. I one są, co prawda, nie są bardzo jasne, ale no ale mogą się pobrudzić. Poduchy posiadają specjalne komory wypełnione wkładem poliuretanowo-silikonowym, dzięki czemu są elastyczne i nie odkształcają się. W siedzisku zastosowano oryginalny autorski pomysł firmy Lux System, czyli we wnętrzu są dwa rodzaje sprężyn, faliste i bonelowe oraz pianka wysokoelastyczna, taka, która stosowana jest również w materacach. Dzięki temu to siedzisko jest wytrzymałe, no i osiąga się na nim najwyższy komfort siedzenia oraz leżenia.
Jest składana na łóżku, na łóżko.
Można rozłożyć ją do spania,
Tak, to można schować pod tymi poduszkami, co jest miejsce na chowanie rzeczy. To chowamy tam pluszaki gry.
których nie używasz.
Tak.
Ej, dzieciaki!
No.
Ona go po głowie głaszcze. Na oparciu, które po rozłożeniu funkcji spania staje się jego częścią, również umieszczono sprężyny bonelowe oraz taką samą piankę, dzięki czemu obie części są bardzo wygodne do spania.
Dobrze.
Cała rodzinka może wejść na to du- duże łóżko. Cała rodzinka. Chodź, nosa kochana, największa babysia.
Ostrożnie, proszę.
Patrz, jak jest super.
Bez problemu ta kanapa może służyć jako miejsce do codziennego snu. Powierzchnia spania jest duża, więc wyśpią się tu spokojnie dwie dorosłe osoby. Otwierając funkcję spania, nie szuramy po podłodze, co zapobiega powstawaniu rys. Nagraliśmy właśnie dla Was opowieść o naszych materacach z Meble Marzenie i Comforteo i o kanapie, na której właśnie teraz leżymy. I jest nam teraz tak wygodnie, że nie chce się nam wstawać, prawda? Halo? Zachariasz pozuje do zdjęcia. Ojej, jest intensywny czas i naprawdę doceniamy wygodę, komfort spania i takie możliwości, żeby zregenerować ciało właśnie podczas snu, podczas leżenia. I pamiętajcie, że odpoczynek jest tak samo ważny jak praca. I warto sobie podzielić do, dobę na czas dla siebie, na pracę, na odpoczynek, na bliskich i stworzyć sobie warunki, które powodują, że ta regeneracja jest efektywna. Mówię Wam ja, leżąc na bardzo wygodnej kanapie. Całusy. Mua.